Nastał ten moment, kiedy łączymy jałówki. Wyganiamy już je stąd. No, idź stąd. O. Ty też idziesz, no. Idziecie na trawę do stada. Zobaczymy, jak to, jak to będzie szło. Powoli, bez stresu. Pastuch znają, więc liczę, że będą szły dobrze. Zobaczymy. Ustawiliśmy im szerokie przejście. Idziemy do przodu. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I młoda też. No do przodu, do przodu. W skrócie teraz tutaj one idą do przodu, je poganiałem powoli, bez stresu i przyspieszone tempo jest, żeby was nie zanudzić, bo to z trzy minuty trwało. I no, szybko, na szczęście bez żadnych problemów to wszystko poszło. I już super. Są, są tu, gdzie być powinny. No, jeszcze kroczek. O, super. Od razu jeszcze ustawię nowe pastwisko. I zobaczymy, jak, jak pójdzie zapoznanie. Mam nadzieję, że jak najlepiej. O, zapoznawają się. Już to fajniej, fajniej to już będzie wyglądało. Liczę tylko, że nie będą ich zdajać, bo ta, ta się już przygotowuje pod ocielenie. A to jest nowa tutaj osobniczka w stadzie. Na szczęście jest, jest ok, nawet spokojnie. Jeszcze się docierają trochę, ale dostały świeżej trawki, żeby, żeby się zajęły sobą bardziej. Taka kwatera to jest właśnie zapoznawcza, fajnie. Niech się nauczą, do, ta, najbardziej ta młoda, a tak to wszystko ok.
W oddali widać siew kukurydzy, a ja chcę pokazać pryzmę z, z żyta. Nie jest źle. Tu mam przezroczystą folię i widać, że już fajnie, o, jest y, pożółknięte, czyli fajnie już ten pierwszy proces fermentacji się odbył. Teraz to musi wiadomo, dopiero niecały tydzień jest przykryte. To wszystko musi jeszcze na spokojnie odparować, w sensie nie odparować, ale y, odsiąknąć, ostygnąć i niedługo będzie niestety otwierane, bo zapasy są jak na razie cały czas nieduże. Proxima w użyciu. Żużel już przywieziony. No mamy żużel trochę w podwórku, takiego na kupie. Przywieźliśmy, zamówiliśmy i utwardzamy tutaj wjazd, bo zawsze tak bardzo bujało. I, i no, utwardzamy takim żużlem. Zobaczymy, czy jeszcze jedna wejdzie łycha tutaj, czy to starczy. Tam jeszcze drugie też wrota tak samo. I no, i powinno fajnie teraz to grać. Działamy i rozgarniamy. Jak widać, chwila, moment. Rozgarnięte. Yy, trochę ujechałem. Będę miał tą ubijarkę taką dwieście kilo od znajomego niedługo mu, yy, do, do tam równania posadzki będę beton lał. To też tutaj się od razu to przejedzie, wtedy wyrówna, bo aż tak często wjazd jest nieużywany. A, a no, a jest chociaż już utwardzony. Tu się jeszcze tak teraz dwie taczki ziemi, żeby tutaj nie było tego dołka, bo tam woda będzie stała i elegancko będzie się już fajnie podjeżdżało i zimą nie powinno się takie błoto tu robić. I drugi wjazd też utwardzony, tu trochę więcej było do wybrania i również więcej uzupełniliśmy, bo łycha ziemi, dwie łyżki tego tłucznia, bo tu z piętnaście centymetrów było wybrane nawet. W sensie taki dołek był, że może wybrałem z osiem, ale uzupełniliśmy i tutaj też trochę Ubije się to wszystko ugniatarką, czy tam tą ubijarką, jak zwał, tak zwał. I będzie już ten. Tak, teraz jeszcze widzę, że tu by jeszcze można było trochę ziemi dołożyć. No i to już się zrobi, ale już nie dzisiaj, bo już jest koło dwudziestej, więc, więc czas na trochę odpoczynku. Wieczorem jeszcze im dostawiłem trochę pastwiska. O, dzisiaj to chyba od tego miejsca, no tutaj zaczynałem i tyle wyjadłem, chyba trzy razy przestawiałem po trochu, żeby nie wygniotły. I, i, i sobie wyjadają w miarę czysto, bo ta jedna roślina już bardzo przerosła, więc toleruję takie pozostawione trochę. A żeby przeszły, przejadły i, i idą dalej, bo trawy jest na razie. I, i trzeba po prostu je wypasać sukcesywnie. Tutaj ta noca tak fajna, taka długa, wyrośnięta po mamie, bo ta, ta, ta już jest krótsza. No i tą to zobaczymy, jak wyrośnie, bo widać, że jak już jest na smoczku, to już nie wyrośnie tak jak od mamy, od mamki. Fajny, fajny dźwięk, spokój. Ptaszki świerkają. Dźwięk trawy. Miód dla uszu normalnie. Tu trochę jeszcze mi przeganiają, ale sądzę, że z biegiem czasu to i się dotrą wszystkie, bo ta też jest trochę przeganiana. I te się dogadują. O, ta duża przegania tą małą, a ta, co ma się ocielić, przegania tamtą znowu. Jedyne co to się bałem, że ta będzie podpijała mleko od tej. Jednak jak na razie nie zauważam takiego czegoś. A już dostaję powoli wymię i fajne ma długie strzyki też, więc superancko. Będzie dla cielaka, oby też mocno nie obrzmiały. Szacunkowo trzy tygodnie, dwa i, i będzie cielak na świecie najprawdopodobniej. Aktualnie przygotowałem sobie wszystkie rzeczy i bierze się za wymianę w tej nieszczęsnej zgrabiarce połamanych drutów. Kilka ich mam, więc, więc jest chwila roboty. Koła już są napompowane i w wolnej chwili przygotujemy maszynę od razu już no do, do pracy. Jakieś tam no za dwa tygodnie, tydzień.
Małe przygotowania już do sianokosów. Yy, mniejsza tutaj jałówki powyjadały, wszystko mi pomiędzy maszynami. Yy, zamontowałem jeden ząb. Jeszcze mi brakuje jednego, ale to trzeba dokupić chyba najprawdopodobniej, bo, bo nie widziałem nigdzie w warsztacie. Tym bardziej, że są niektóre pojedyncze, więc na pewno to musi być. No i na bokach to są wszystkie podwójne. Tu też. Tu mi fajnie powyjadały. Jeśli chodzi o zgrabiarkę, też powymieniałem druty. Niestety nadal jeszcze pomęczymy się z nią trochę. No bo nie, nie idzie na wszystko naraz wyrzucić pieniędzy. Więc, więc tutaj wymieniłem dzisiaj dziewięć drutów. Kilka miałem jeszcze już nowych. A gdzieś tu jeszcze wam pokażę. O, kilka było jeszcze starych, takich przyrdzewiałych. W sensie, no, nie wiem, no. Leżały w sklepie pewnie na dworze, ja już takie kupiłem. Tu była świeża dostawa, ja pod dachem trzymam, to, to wszystko elegancko teraz wygląda. Yy. Mam nadzieję, że będzie się spisywała, bo w tamtym roku trochę nam odpieprzała zgrabiarka z kołem głównie. Jeśli nie mylę, to to było to koło lub tamto. No, miejmy nadzieję, że będzie na razie ok. Fajnie było, gdyby jeszcze, jeszcze ten rok pozgrabiano nam trochę. Na koniec dzisiejszego odcinka posprząta, sprzątamy u, u cielaków właśnie. Tak to właśnie się prezentuje. Yy, suchutko już mają, a jutro się wybieram na pokazy do agrokuzyna. Więc, więc odcinek będziecie mieli od rana. Dzisiaj go montuję już i, i tak się prezentuje życie na farmie.